Siemano. Robimy własny rzut na Wojan M C. I zrobimy nasz, nasz rzut na Wojan M C, chłopaki. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, to został wyłączony. Yy, robimy nasz rzut. Yy, zrobić o, od naszego rzutu. Nasz rzut będzie w idealnym miejscu. I zakaz elytry i tych. Podałem kody na każdego typka. A to są te kody. Kto będzie przyjść na zebranie rzutu na trzydzieści minut tam. I wszyscy będą się przygotować na rzut. Wszyscy. A lubicie moje filmy, klikaj lajka i suba, to, są, to jest rzut na event rzutu. I spokojnie, to jest event rzutu. <laughs> To jest to. Tu będą się bić typki. Yy, tam będziemy zabijać typków. Na zabijanie innych. A ty jesteś jest mój kolega tam. Yy, nagrywamy live'a na rzut. I pozabijamy typków, chłopie. Tam będą typki. Zaraz wracam. I tu będą za rozzabijać się gracze. I roz będą zabijać się. Tam będzie, to jest ta beczka. To, to jest ta beczka. Mówię. To jest taka beczka. I tu ukryłem wasze itemy na zabudane kody obok spawna. I mój kolega wlabia tym, tym rzutem. I wejdziecie na ten kody rzutu, będziecie walczyć się na ten rzut. Ja zapodam was kody. I wy sobie idziecie na ten rzut. Spokojnie. Wszyscy się będą walczyć się i zrobicie skybasy też. Na trzydzieści minut. Chłopaki jeszcze mają czas, chłopy, na trzydzieści minut się przygotować. Są kody rzutu Oliwiera, Karwana. No dobra. Mamy przygotowany pierwszy rzucik. Tu. Następnymi itemami. A oni jeszcze mogą zbudować sobie skybasy i teraz do innych. A do Szymko nie. Szymek nie musi być. Szymko nie będzie nigdy na rzut. A po co? Szymko nigdy nie będzie na rzut. A po co? Wy będziecie walczyć się na ten rzut. I tak. Mój rzut i jego Kroneksa będzie ok. I potem hmm, zrobimy tam. Hmm, zrobimy. I no dobra. O, przepraszam. Okej. Tam mamy przygotować rzut. I wszyscy będą przygotować. A mój kolega będzie pilnował rzutu i ja będę spał.
O, no dobra. Mhm, klikamy like i sub. Like i sub. <laughs> No pa, pa, chłopaki.